Dzień dobry bardzo w poniedziałek. Słuchajcie, kawa jest, ale wypuszczając Fida, o, ptaszyna też jest, wypuszczając Fida coś Wam pokażę, co zauważyłam. I mój mąż nie będzie szczęśliwy. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam widzicie te folie, patyczki, tak, tutaj ścieli nam się jakieś ptaszysko małe.
Look, up in the sky, it's a bird.
Także, o, dzień, o, proszę bardzo, właśnie tak. Lepiej nie mogłam Wam pokazać. Także no to jest nasz taras tu. Więc nie wiem, co teraz obczajmy, co tam w ogóle się dzieje. Czy tam są już jakieś jajeczka, czy tam coś. I zastanowimy się, co dalej zrobić z tym fantem. A Was witam po niedzieli. Moi kochani, no i u mnie akcja, lokator. Yy, tutaj są przeróżne nasionka, które mam dla mojej papugi. No ale tam, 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 ten gość przesiaduje, widzicie ogon? Czekajcie, przybliżę. O! Podleciał, podleciał, ale siadł sobie tutaj zaraz. Ja nie wiem, co to za ptaszysko jest. Czarne, małe. Nieważne. W każdym bądź razie jest. Więc gościu, nasypię ci do karmnika. I częstuj się. Jak już jesteś, no nie wiem, ja go nie mam serca przegonić tak. Jak już coś tam zbudował, coś tam stworzył, to, to tutaj masz jeszcze. O. No. Tylko że jak przyciągniesz całą familię. Męża i T J.
Mine.
Dobra, zobaczymy. A wy będziecie widzieli razem ze mną. Yy, postanowiłam, że pamiętam, więc jedziemy z, z zakupami z Biedronki. Tyle co wróciłam. Yy, marchewka. Dzisiaj były truskawki po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wzięłam paczkę. Wiem, że to nie jest nic najlepszego, no ale na odbycie bóla jest ok. Yy, bułki do hamburgerów, jeżyki, liliput. U nas musi być liliput. Yy, dwa pomidory, oczywiście malinowe. Yy, takie małe ciasteczka, czyli małe co nieco. Tu tak samo są te kanapki. Trzy ogórki, kiełbasa. Słuchajcie, marzy mi się grill, bo jest ładnie. Więc yy, akurat nie ta, bo ja mam jeszcze w lodówce białą, ale taką zawsze kupuję i ona będzie dziś do yy, bigosu z cukinii. Taką wędlinkę do góry nogami. Szynka swojska sądecka tradycyjna. Taka chuda. Yy, kurczak. Tu jest voucher, jeden wykorzystałam, drugi dostałam i też z niego skorzystam. Yy, jajka. Tu wzięłam oczywiście dwie książki. Wczoraj Felicia Jap, nie wiem, czy to dobrze czytam. Jak znajdziesz mordercę, jeśli pamiętasz tylko to, co się zdarzyło, więc to zapowiada się też ciekawie. Dzisiaj były, widzicie? O, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest cztery y, takie wielkie kieszenie, że tak powiem, załadowane pudła po prostu książkami, także super. A gdyby okazało się, że słyszysz wokół y, same kłamstwa, Logan, Pewnie prowadzona hipnotycznie wciągająca historia ze zwrotem akcji, którego nikt nie potrafiłby przewidzieć. Uwielbiam takie książki, mam nadzieję, że się nie zawiodę. Kiedy będę czytać? Pewnie na emeryturze, bo oczywiście nie mam czasu. Tu są pączki, bułki, e, wątróbka z kurczaka, jeden filet z kurczaka, e, takie kiełbaski, one chyba też pójdą właśnie na grilla. Barszcz czerwony, żurek, yy, dwa razy przecier pomidorowy, ja z tego korzystam, jestem z niego zadowolona. Yy, wzięłam mały majonez, bo mam jeszcze duże nieotwierane, ale tamten sobie zostawię, jakby było do sałatki, a tutaj do tych hamburgerów, żeby było. Yy, kula do kąpieli to jest must have dla Emilii. Będzie weekend, więc chipsy, tak jak mówię, tu będzie... Mm, o, tam jest papug. Gdzie papug? O, siedzi, będzie jadł. O, tam. Musi być tu na razie, bo dzieci spały, a ja chciałam, on piszczał po prostu, więc przyniosłam go tu do, do siebie i piliśmy razem kawę, jak to ja zawsze ze zwierzakami. E, e, brykiet, bo chcę zapalić tego grilla. Dzisiaj w planie jest też mycie auta mojego i odkurzanie i tam na maksa Emilii fotelik to wygląda strasznie. E, takie napoje, mleko, lody, które zaraz powędrują do lodówy. E, tuńczyk, uwielbiam właśnie tego. Hu, e, te płatki kosmetyczne, bo mi się kończyły, papier toaletowy, Pepsi, Mirinda i żywiec kolejny. Jeszcze w aucie jest żywiec. Yy, tutaj jest kawałek selera, dwie cebule, mój ulubiony ketchup, czyli Madero, dwie kukurydze, takie mniejsze, kajmak, bo mam wafla i tu jeszcze jest właśnie ta wspomniana wcześniej cukinia, no i kapucha. Także takie całe dzisiejsze zakupy. Zabieram się do rozładowania. Mega pracowita sobota za mną. Auto umyłam, obiad, e, dom wysprzątałam, bo oczywiście wczoraj nie sprzątałam, bo wczoraj pracowaliśmy w tunelu. Także tak, auto jest umyte, odkurzone i nawet umyłam tapicerkę w środku. A za chwilę Wam pokażę, jaka będzie nagroda. A to jest moja nagroda za tę charówę dzisiejszą, czyli małe co nieco grill. A Wy? Udało Wam się już zapalić w tym roku? Czy jeszcze się wahacie? Słuchajcie, tak na gorąco pokażę Wam, yy, byłyśmy w Biedronce i najważniejsza sprawa, czyli adidaski. Słuchajcie, nie dość, że są yy, właśnie z tą, co to za bajka? Psi Patrol, jakże mogłam zapomnieć. To jeszcze patrzcie na to. Tak jest, świecą. Także my mamy w rozmiarze dwadzieścia siedem. Cena ich czterdzieści, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt. My coś tam mniej zapłaciliśmy, chyba trzydzieści dziewięć, bo miałam bon, ten minus piętnaście złotych i uwaga, Jest kolejny. Także tak, tutaj jest takie, o widzicie, wszystko tak super ekstra instagramowo, nawet groch się moczy. Eee, tu, <laughs> tu się moczy goździk, także macie w pełnej krasie, tam gdzieś jest Emilia, pies i cały bałagan, ale tak wygląda u mnie poniedziałek. Po tym jak odpoczęliśmy sobie yy, niedzielę w sumie, no w niedzielę, bo w sobotę jednak była charówka. Eee, włączę wam, włączę wam, dorzucę wam też zakupy z soboty, żeby może kogoś zainspirować, co tam Anka kupiła. A dzisiaj jeszcze machnęłam dwa kosmetyki, bo podobno są rewelacyjne i y, podobno też ciężko je spotkać, u nas w Biedronce są. To jest coś takiego jak puder, czyli nie coś takiego, a puder, upiększający puder brzoskwiniowy. E, widziałam na Instagramie, widziałam na YouTubie właśnie filmy, że jest rewelacyjny. No i spróbuję, bo ceny to są też rewelacyjne. Zaraz Wam powiem, coś koło czternastu złotych jedno, a drugie. Ale tak, teraz ja mam puder trzynaście czterdzieści dziewięć, a korektor pod oczy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także ceny sztos. Nie wiem jak tu z kolorkiem, czy tu jest w ogóle jakiś kolor? Eee, chyba nie. A wie, wani, zero dwa wanila. O, tu. Widzicie? Jest. zero dwa. Sorki za moje paznokcie, ale ja już w ogródkowe sprawy wyruszyłam, więc one już tak będą wyglądały. Sałata i lubczyk. Mój lubczyk z tamtych lat widzę, że przebił się i jest. I gdzieś jeszcze w zakupach mam e, następne nasionka i za chwilę Wam jeszcze pokażę, ale póki co te buciki rozchodzą się. Słyszycie to? Papuga. Yy, powiem Wam, że przyzwyczaiła się do nas rewelacyjnie. Ćwiergota na całego, jest przewesoła. No i nam też jest wesoło razem z nią. Także takie śpiewy od rana. Dobra, idę po te nasionka, które jeszcze wzięłam. Dobra, mam, mam to. Także tu jeszcze groszek wjechał i dynia ozdobna. Mam nadzieję, że coś tam urośnie, bo wiecie, że do przedszkola się jesienią zanosi różne dary jesieni i fajnie by było, jakby coś tu nam urosło i mogłybyśmy zanieść w końcu swoje. A oprócz tego, wiem, jest już, yy, już zapomnieliśmy o świętach praktycznie, ale dotarła kartka od Moni wreszcie. E, Monia, czyli Monami, e, przysłała mi też próbki kremów, tutaj widzicie, i trzy takie cudne maseczki. Powiem Wam, że ja bardzo lubię maseczkę z Cien. Jak sobie nie zapomnę, to Wam pokażę, którą właśnie miałam wczoraj, przedwczoraj i była rewelacyjna. Słuchajcie, rano buzia jest tak nawilżona, czuć po prostu, czuć pod paluchami, a to jest właśnie ten efekt, którego ja bardzo, bardzo potrzebuję i ja bardzo, bardzo go lubię. Słuchajcie, tu jest maseczka w płachcie. Frudia, maj... Yy, i co tu jest? Raspberry.
Nawadniająco yy, uelastyczniejsza, uelastyczniająca
You want you you could do so you you do you could you you want.
maseczka w płachcie, także teraz mal, no malinki, malinki, o, malinki. Będziemy się yy, no, pielęgnować. I takie dwie maseczki, ta jest cienia nawilżająca i ta jest z Beauty. Także Monia dotarła ta kartka, na którą już myślałam, że gdzieś tam w terenie zaginęła, ale dobrze, właśnie był listonosz, także tak w całym tym rozgardiaszu e, zabieram się za ogarnienie dnia i jak troszeczkę podgonię, to do Was przyjdę. Dla Was za chwilę, a dla mnie, no myślę, że tak z półtorej godziny potrzebuję, żeby to wszystko doprowadzić do tego, żeby miało e, ręce i nogi. Atrakcją dnia będzie piaskownica, bo jest na polu naprawdę ciepluśko, musiałam rzucić wszystko i... Ale słuchajcie, tu zwierzyniec. Mamy ślimaka. Mam nadzieję, że widać, bo ja go w ogóle nie widzę, nie widzę w ogóle, co wam pokazuję, bo tak świeci słońce, że... Ale w każdym razie Emila jest zachwycona, bo jest ślimak. Przyszedł ślimak do nas. Pomału, pomału się wszystko budzi. Ja tutaj przesadziłam sobie azalię. Ciekawe, czy widzicie. Jaką azalię? Yy, hortensję. Bo była ta jedna, ta druga była w malinkach i bardzo ją porosło. Co, córcia?
I to jest mój i to i to jest mój kumpel.
Tak? Co jest twoje? Nie pokazuj łapką, no. Twój kumpel ślimak, dobra. I przesadziłam i się martwiłam, że tutaj nic nie będzie, ale patrzcie, są pączki. Patrzcie, są, nie wiem. Co tam, kochanie?
Bo jest to, to jest mój kumpel.
Dobra, powiemy Fidowi, że to jest twój kumpel ślimak. I wypuszcza, więc odbija. Dobrze, Emilko, za chwileczkę, poczekaj, sekundę, sekundę i już jestem. E, odbija. O tu, także może zakwitnie, a martwiłam się, bo to ma większe już te pępce. Ale ona tutaj była, ta była przesadzana. Także dałam nawóz, myślę, że będzie dobrze. Słuchajcie, nie wytrzymałam, posadziłam begonię. Muszę tutaj dosypać yy, ziemi, jak tylko wyjdą. Tu jest pomieszana ziemia. Trochę ogrodniczej, trochę tutaj jest ogródka. I mam nadzieję, że wyjdą. I na razie będę przechowywała je w garażu jeszcze, bo ma być zimno i przymrozki, gdzieś tam coś tam jeszcze nieciekawie. Ale ja już po prostu nie wytrzymałam. A, i nie wiem, nie wszyscy pewnie oglądali, to są yy, doniczki z Action. Coś koło dziewięć złotych, ale wiem, że też są w Pepco. Także jak jeszcze nie macie, to lećcie i, i zakupcie. One są właśnie na tych, yy, no, łańcuszkach. O tu. Takie do powieszenia. Myślę, że fajnie będą wyglądało u nas tam z przodu domu. No, także powiem wam, że begonii jest więcej, więcej, ale, ale tu posadziłam właśnie już w tych doniczkach, zanim wyjdą, zanim przebiją się, zanim się zaklimatyzują, no to Trochę im zejdzie, a ja niecierpliwie już posadziłam i tak będę teraz biegać z nimi. Do garażu i na pole, do garażu i na pole, ale ja tak lubię dodawać roboty. No a tu jest reszta begonii. Tak, w każdej z tych doniczek jest begonia, jeszcze tu i jeszcze tu, no bo po jednej. Fidek, nie bój się. <laughs> Rusza się namiot, a mój pies się boi, ale oczywiście musi być tam. Hej, nie ma, nie goń pająka, złaź! Zejdź, Fida, chodź tu! Co za łobuz. A tu miałam pająka. Emilia już posadziła sobie tutaj rzodkiewkę, trochę ogórków. Także tak będziemy patrzeć, jak to tam w ostatniej jest też cukinia posadzona. A tutaj jeszcze mamy tyle wolnych yy, skrzynek, także będzie się działo. Pomału, pomału i do przodu. Tak to wygląda na chwilę obecną. Trzepocze, bo wiatr, ale ten wiatr naprawdę jest cieplutki. Dobra, a idę teraz posadzić jeszcze w tej skrzyni na polu i przykryję sobie flizeliną, bo też mamy. Pani, patrzcie, co znalazła Emilia i teraz będzie super zabawa, nie? Pokaż, co ty to masz. Zobaczcie, jedna z butelek Emilii, której praktycznie już nie używała. Może ze dwa razy się z niej napiła i to bardziej było brane właśnie pod wodę. A teraz proszę, będzie pił swój, twój dzieciaczek, tak? Super, ekstra pamiątka. Nie wiem, jak się to stało, że jeszcze tego nie wyrzuciłam, ale przydało się i zabawy będzie moc, bo dzieciaczek będzie mógł sobie pić czy jeść tam, co tam chcecie. Także dobra, baw się, Niunia. Jestem, kochani, moi kochani, w końcu twarzą w twarz. Słuchajcie, yy, zobaczycie, że siałam już i ja posadziłam sobie marchewkę, pietruszkę. W jednym yy, rządku nawet pomieszałam pietruszkę z marchewką, bo tak słyszałam, że ktoś tam mówił, że czasem fajne rzeczy z tego wychodzą. Yy, posadziłam też buraczki, posadziłam też sałatę i w namiocie posadziłam ogórki, no ale tam już Wam pokazywałam co. A to posadziłam właśnie w tej skrzyni y, długiej, już jest połowa skrzyni zapełniona i przykryję to flizeliną, bo mąż mi kupił super flizelinę na wymiar. I po południu myślę, że jeszcze coś tam dosadzę. Yy, mówię po południu, bo teraz muszę już brać się za gotowanie. Tutaj właśnie bulgocze cały czas ten groch. Mam rosół. Z wczoraj yy, w rosole jest indyk, jest kurczak, yy, jest mięcho, więc yy, będzie super grochuwa. Do tego wiadomo, jeszcze dla chłopaków zrobię ziemniaczki, nie wiem, jajko sadzone albo co tam jeszcze będą chcieli, może wyjmę jakieś mięcho z tego rosołu. Coś tam opiekę, osmażę i też będzie. Yy, Mam przed sobą kolejne dwie książki yy, z Biedronki, które kupiłam w weekend. Yy, I co to takiego? Logana, Kłamstwa. A gdyby okazało się, że słyszysz wokół same kłamstwa. Słuchajcie, ja już zaczęłam czytać, bo już oczywiście O, tutaj tyle przeczytałam, bo już oczywiście zaczęło mnie to interesować, nie wytrzymałam. Książki są po dziewięć dziewięćdziesiąt, to jest kawał książki. Drugą książkę to jest Felicia Yap, Wczoraj. Tak to wygląda. Jak znajdziesz mordercę, jeśli pamiętasz tylko to, co się zdarzyło. Nie wiem, czy ja Wam pokazywałam, ale chyba nie pokazywałam. Pokazywałam dwie wcześniejsze inne książki, a teraz kolejne wzięłam. Mówicie, że u Waszych Biedronkach jest biednie, albo że zostały już wykupione te książki. No u nas, powiem Wam, albo nie czytają, albo po prostu tych książek przychodzi naprawdę dużo, bo są całe skrzynki tego i jest w czym czy, y, przebierać, wybierać. Także zachęcam nadal wciąż do czytania książek, choć ja powiem Wam, że jak ja widzę dziewczyny, które czytają y, osiem dziewięć książek w ciągu dwóch miesięcy, to mówię wow, nie wiem jak one to robią, zupełnie nie wiem, bo ja jedynie czas do czytania to mam późnym wieczorem, no i wiadomo, że już te oczy są zmęczone, no i ja jestem zmęczona i udaje mi się jedynie troszeczkę coś tam przeczytać. Emilia toczy się w swoim domku. Eee, co poza tym? To poza tym tylko tyle, że dziś jest ładna pogoda, ale słyszałam, że już od jutra wszystko się ma zepsuć, więc będziemy chciały wykorzystać na maksa ten dzisiejszy dzień, choć e, za parę godzin przychodzi pani logopedka do Emilii, także no godzinę y, im zajmą ćwiczenia, no ale później myślę, że jeszcze wyjdziemy na właśnie podwórko, żeby tam jeszcze troszeczkę popracować, pooglądać, troszeczkę poszperać, yy, pozbierać te liści, pograbić, doprowadzić ten ogródek w końcu tak do porządku, jak ja bym tego chciała. E, mam też paczkę już do Ani, yy, gotową, będę musiała jechać, chyba już jutro, zostawię sobie to na jutro po prostu, bo już udało mi się zebrać to, co chciałam e, kupić Ani z kanału My Beautiful Life. Mam, e, także jutro chyba już pojadę, już dzisiaj już po prostu tego będzie za dużo, bo u góry e, pierze mi się pranie i to będą trzy prania na pewno. A jeszcze muszę tutaj szybciutko odkurzyć y, przed panią logopedką, bo ona y, zawsze ściąga buty. Dostaje klapki, ale to tak mi jest nieprzyjemnie, żeby coś tam zgrzytało. Słuchajcie, w weekend udało nam się zapalić grilla, także dzisiaj będę miała jeszcze kiełbaski, też dorzucę y, do tych, bo sporo tego zostało, do tej y, grochówki, także też fajny smak zrobi. Mam nadzieję, że i Wam się udało, bo część z Was pisała, że palicie też grilla, także e, wykorzystujecie, łapiecie to słoneczko i to powietrze i to jest właśnie bardzo dobre. E, słuchajcie, nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało, e, coś sobie tam fajnego zobaczyliście, albo po prostu, że mnie posłuchaliście. Dziękuję, że byliście. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa.